Serdecznie witam na kanale matspot. Dzisiaj robimy zadanie 21 z egzaminu ósmoklasisty i zadanie za 3 punkty to jest: podstawą ostrosłupa o wysokości h jest kwadrat. Na rysunku przedstawiono siatkę i podano długości niektórych krawędzi tego ostrosłupa. Oblicz objętość tego ostrosłupa. Więc na początek przypomnijmy sobie wzór na objętość ostrosłupa. To jest V równa się 1/3 pola podstawy razy wysokość. Musimy obliczyć pole podstawy i musimy znać wysokość. Zaczniemy od pola podstawy. Podstawa tego ostrosłupa to jest ta figura i to jest kwadrat. Pole kwadratu liczymy bok razy bok, czyli w tym wypadku to będzie 5 razy 5, to jest 25. 25 cm kwadratowych to jest pole podstawy. A teraz jeszcze będzie nam potrzebna wysokość, czyli ten odcinek. No i tutaj musimy teraz sobie popatrzeć, jak to jest z tą siatką. Gdybyśmy z tej siatki chcieli skleić ostrosłup, to ta krawędź by się skleiła z tą krawędzią, ta krawędź by się skleiła z tą, ta krawędź by się skleiła z tą i ta krawędź 13 skleiłaby się z tą krawędzią 13. Czyli tutaj te krawędzie muszą być równe. Jeśli tu jest 13, to tutaj też jest 13. A skoro tak, to mamy tutaj taki trójkąt. Trójkąt jest prostokątny, więc z twierdzenia Pitagorasa możemy sobie obliczyć, jakie jest h. Twierdzenie Pitagorasa mówi nam, że przeciwprostokątną, jeśli weźmiemy i podniesiemy ją do kwadratu, to to będzie tyle samo, co jedna z przyprostokątnych, czyli h do kwadratu, plus druga z przyprostokątnych 5 do kwadratu. 13 do kwadratu to jest 169, h do kwadratu bez zmian, a 5 do kwadratu to jest 25. Teraz 25 przerzucimy na drugą stronę i te 25 będzie miało znak minus, to się równa h kwadrat. Odejmujemy te dwie liczby, wychodzi nam z tego 144. I żeby mieć samo h, to teraz musimy to wszystko spierwiastkować. H to będzie równe pierwiastkowi ze 144, znaczy, że to h będzie równe 12. Skoro znamy pole podstawy i znamy wysokość, to możemy już liczyć z tego wzoru objętość. To będzie 1/3 razy pole podstawy, czyli razy 25 i razy wysokość, czyli razy 12. Teraz musimy to wszystko wymnożyć. Najwygodniej będzie to, jeśli zrobimy tutaj sobie kreskę ułamkową, dopiszemy jedynkę na dole i wtedy widać, że trójka i dwunastka nam się skracają. Z tego wychodzi tutaj 1, a z tego po skróceniu jest czwórka. No i wtedy pod kreskami ułamkowymi mamy już same jedynki, których nie będziemy pisać, a u góry będzie 25 razy 4, czyli z tego wychodzi 100 centymetrów sześciennych. I to jest rozwiązanie tego zadania. Ja już dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.